30 września 2022 roku Milena Nęcka, pełniąca obowiązki dyrektora Ośrodka Kultury, zwolniła w trybie bez świadczenia pracy żonę wójta i jednocześnie główną księgową w ośrodku. Tego samego dnia wójt wręczył pani Nęckiej zwolnienie w trybie artykułu 52 paragraf 1.
Kiedy pani Karolina otrzymała ode mnie zwolnienie, automatycznie oczywiście wójt powiedział do mnie, że zwalnia mnie dyscyplinarnie. Jaki powód? Nie powiedział od razu, tak, bo szczerze mówiąc nie wiedziałam. Ale to nie było też tak, że powiedział od razu, że zostałam zwolniona, że zostanę zwolniona z 52. Po godzinie czasu powiedział, że mam znaleźć nową księgową, że jednak nie zwalnia, w poniedziałek wracam do pracy, no ale po 2 godzinach, około 2 godzin, no, dostałam już zwolnienie dyscyplinarne.
Powodem miało być kierowanie się prywatnymi animozjami. Sprawa trafiła do sądu.
Dla rozwiązania umowy o pracę w trybie dyscyplinarnym, czyli na podstawie artykułu 52 paragraf 1 Kodeksu pracy, konieczne jest, żeby zachowanie pracownika miało charakter rażący i zawiniony. Ciężar wykazania tych okoliczności spoczywał na stronie pozwanej, która sądu nie przekonała przedstawionymi dowodami. W sprawie zeznawało szereg świadków, którzy wskazywali na to, że w ich ocenie co najmniej podstawy do odczytywania zachowań Karoliny jako wchodzącej w kompetencje dyrektora ośrodka istniały. Jak już wspomniano, to wypowiedzenie korzysta z domniemania zgodności z prawem i strona pozwana sądu nie przekonała, nie wykazała zdaniem sądu, że wypowiedzenie było czy to nieuzasadnione, czy to niezgodne z prawem z innej przyczyny.
Wójt gminy Łanięta musi zapoznać się z uzasadnieniem wyroku, aby podjąć kolejne decyzje. Nie chce komentować sprawy.
W najbliższych dniach ewentualnie się zapoznam z tym wyrokiem i ewentualnie odpowiem. Zobaczymy, czy będziemy prowadzić ścieżkę odwoławczą, czy nie. Nie znam wyroku sądu, więc ja też nie chcę tego komentować. Zresztą z wyrokami sądów się nie dyskutuje.
Chciałbym dopytać, za co została zwolniona?
Doskonale tutaj było przedstawione wszystko na sesji. Sąd też zajął stanowisko, więc nie będę udzielał odpowiedzi na to pytanie.
Milena Nęcka pracowała w Ośrodku Kultury i Sportu od pół roku. Organizowała liczne wystawy i sekcje dla dzieci, młodzieży i seniorów. Jej pracę utrudniała księgowa, która miała wchodzić w kompetencje dyrekcji ośrodka. Pani Milena zdecydowała o jej zwolnieniu.
Została zwolniona tylko dlatego, że moje wszystkie decyzje, które przez te kilka miesięcy mojej funkcji dyrektora były zawsze omijane, źle traktowane. Wszystko to, co chciałam zrobić, zawsze były podważane przez nią.
A ja od razu za dzień lub dwa byłam już na dywaniku, bo nie mogłam tych decyzji podejmować. Wszystko to, co chciałam zrobić nowego, zawsze było podważane. Nic nie mogłam zdecydować sama. Każde słowo, każde zdanie, każda decyzja moja za każdym razem była źle traktowana.
Na sali rozpraw nie było stron na odczytaniu wyroku. Sąd zasądził od Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Łaniętach wypłatę odszkodowania oraz zapłatę tytułem kosztów procesu poniesiony przez powódkę. Wyrok nie jest prawomocny. Obu stronom przysługuje od niego odwołanie.